Halo, halo, hej, cześć się. Ty kur... Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Knopusz, witam wszystkich. Kur... Ja! Już przepraszam. Cześć, jestem Knopusz. Ze mną jest Maverick.
Cześć. Jestem Maverick.
Gramy w Rocket League. Zajebisty wstęp, najlepszy w moim życiu. Dobra, miśki, zaczynamy. Pierwsza mapencja, jak widzicie, już daję po oczach. Bo jesteśmy pod wodą.
Mm.
Maverick wziął mnie na wycieczkę i utonęliśmy.
Under the water jestem.
Hello, how are you?
Go help me under the water.
I am under the water.
Może się coś wygra, co? A może jednak się nie wygra? Ja obstawiam to drugie, że się nie wygra.
No nie wiem.
Tak szczerze.
Nie wiem, jak mi zwróci boost, to wygramy. O, dobra, jest.
No tak patrzcie, cię nie widzę, mi się z otoczeniem.
Aha.
Akurat leci idealnie lob, co? Do bramki? Nie, słupek.
Jest, jest, jest.
Nice.
To był strzał?
No nie wiem co, kurwa. Ja miałem wrażenie, że to blokuje. Oczywiście po mnie!
Aha, no.
Ale to będzie krótki odcinek.
Po gościu chyba.
Nie no, po mnie to było.
Tak?
No, nabili, w dwójkę nabili mnie na daszek. Tylko pokazuje, jak dobrze się, mi dzisiaj się gra w Rocketa.
Yeah.
Już właśnie mówiłem Maverickowi na rozgrzewce.
Wow. Obrona.
O kurwa, bisty pinch, ty!
O.
Jakbym chciał takiego wybić tam spod bramki, to bym tak nie zrobił. O, ja już w bramce naszej jak coś.
Ja też.
I ra.
Jesteś? Twoja?
No.
Ajajaj.
Był potencjał jak polskich drużyn na Majorze.
Coś się, coś się popsuło, nie było mnie słychać.
Jest twoja czy nie? O chuj.
Czemu się pytasz, jak i tak to bierzesz?
Jest.
Jadę.
Tak.
O, co jest?
Ale dostałeś pier.
Chłop zamiast trafić w piłkę albo ja, to on zrobił tak, że walnął mnie najpierw, nie?
Mhm. Nie odbiję tego.
Już sy...
O ty kurwa, odbił.
Będzie leciał. Nie, kolega wziął. Oh my fucking god.
Aha.
Jezus, ale to było dobre. Nie wiedziałem, że tak potrafisz.
Ja też. Ej, pierwsza miała być.
No ale... Ale zbiłem ziomka przynajmniej, ty, daj mi spokój.
<laughs>
Tego, co miał piłkę wziąć.
Kurde!
Za, za dużo turbo. Coś się zepsuło. To będzie najbardziej gówniany odcinek w moim wykonaniu w historii. Chyba gorzej nie grałem.
To się jeszcze, to się jeszcze zobaczy.
Masz myślisz, że może być gorzej?
Odpowiedź brzmi: nie wiem, choć się domyślam.
<laughs>
Niż to, co teraz ze sobą reprezentuję?
Nie, nie twierdzę tak. Nie twierdzę tak.
Tylko ja tak mówię, więc tak jest.
Punktacja to nie wszystko.
<laughs> zero, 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 zero.
<laughs>
Łatwo.
Ajajaj!
<laughs>
Cóż za obrona.
Będziesz mnie motywował. <laughs> Double serve, let's go! Chłopie, będziesz...
Ja pierdzielę.
Tutaj to ja taka motywacja do głowy jak nine.
Go...
Masz to? Masz to. O kurde, zrobił takiego trykasa jak ja, że się nie spodziewałem.
A!
Myślałem, że się da nabrać, ale...
Miał się nie spodziewać, no. O Jezus, nie dam rady.
Wytrzymał presję. To teraz dasz?
Zatrzymam. O ty.
O ty dziadzie.
Się niefajnie podbiła.
Dobra, statystyki, statystyki są.
Dam, dam, dam.
Siedzi.
A!
Biorę. Żeby oni co podbi... Te... Kurde.
Ach, jaj, jaj.
Dobra, zmiotłem z planszy jednego ziomka. Oh my god.
Yeah! <laughs> Cieszynka, right now.
Jeszcze, jeszcze walcz!
Masz, masz, masz? Ach, kurde.
Nie mamy.
Nie dałem rady powalczyć.
Byłem po drugiej stronie na boosta.
Nie!
Bra. Mów jak jedziesz. Przecież widzisz, że ja bronię, to tak bronię jeszcze w ten sposób, żeby wiesz, na akcję wyjechać.
Sorry. Sorry. Sorry.
Ja wiem, że dobre masz statystyki, jesteś poczuty, ale nie znaczy, że teammate'a musisz już deprymować tak, że jest beznadziejny i nic nie potrafi.
Spaliłem. Ale przecież masz dobre statystyki, o co ci chodzi?
Bywały lepsze.
No.
Jedź se po boosta, ja spróbuję powalczyć na zero boosta.
Nie mam.
A. To weź. O kurde, jest...
O! No nie, jak mnie przeciął! Kur...
W sensie...
Przeciął, no.
<clears throat> A. Boost się nie zebrał.
Dasz radę. Aj! A jeszcze!
Kurde, no nie mów, nie stresuj teammate'a.
Kurde, co ja zrobiłem? Nie stresuj teammate.
A!
No serio? Jedziesz, jedziesz, niszczysz go, niszczysz go. Dobrze, jeszcze, jeszcze! Po kostkach! Masz to, masz to, masz to, masz to, masz to.
Nie.
Dobrze. Spokojnie.
Wierzysz?
Nie, kurde, tak chciałem jechać, ale <laughs> byłeś cały czas po tej stronie. Nie wiedziałem, czy się zabiorę.
Nie. Brawo. Byłem, byłem, ale to trzeba było mi dać na dobieg.
Ej. Ej, teraz, teraz, teraz!
Nie, mamie!
A wiesz co?
Kurde.
Nie mam turbo.
O nie.
Jak w Fifie.
Ale teraz to był potężnie ważny, wa ważny save.
No.
Ależ to był potężny, ważny save!
Vamos!
Vamos! Ależ to pograli.
Chciałem powiedzieć widzowie, że w końcu mi coś w życiu wyszło. Jestem zdrajcą kiedy? Dobra, miśki, drugi meczyk. Ja pojadę.
Pojedź.
Ja jestem bramkarzem ze złotą rękawicą, który może nie ma czystych kąt dosyć często, ale ma ich <laughs> najwięcej. Dyky jak, ale... Biorę, biorę.
Proszę bardzo.
Dropik! Patrz, widzisz jaki drop zszedł? Oh my god, siedem boosta?
O kurde.
Why not?
O kurde.
Plan był dobry, tylko nie sądziłem, że on będzie stał w bramce w sumie. Raczej taka moja taktyka. Teraz, teraz, teraz! Dobrze.
A, mogłeś mówić. Dobrze, że nie wziąłem.
Sorry, nawet, ja nawet nie...
Moja, moja, moja. O cholera.
Nie, widz-, nie widziałem cię na kamerze, wiesz? Sprawdziłem wcześniej, ale cię nie widziałem.
No bo ja chcia... chciałem zgasić, wiesz?
Vamos!
Yeah! Nie wiedziałem, że wyjdę z tego podania.
Gasił go jak peta tym podaniem.
Mamy to.
Muchas gracias, aficionado po podróż. O! O!
A!
O kurde, prawie się w ciebie wrąbałem.
Niepotrzebnie. Mogłeś jechać tu, właśnie tam cię brakło.
No ale boosta nie miałem, jak się zatrzymałem, to już nie miałem tempa w ogóle.
Ach, cholera.
Wiesz, o co chodzi.
Mhm, mhm.
Kurde. O!
Ajajaj, niestety.
Oh my god.
Dasz radę?
Czekaj, obserwuję, co tu się dzieje, vamos!
Tak jest, dasz radę. Nie,
Dzida na daleko. Lecimy. Zarzuciło mnie na backboardzie, ale nic się nie dzieje.
Powalcz.
Zawsze.
Bardzo dobra walka. Co zrobi? Co zrobi? Spieprzę to. O kurde.
Robimy w FIFA. Przewrotką.
Jeszcze raz.
<laughs>
Oho, o, o, o.
Nie. No ja widziałem, że się źle złożył. Kurde, dupskiem to podwinął akurat.
A.
Widzę, jakimś moje uderzenie było, co? Od kozła.
Matko jedyna, co oni grają?
Dużo, dużo czasu dają.
Oni grają ze mną, czy...
<laughs> Zespół R znowu błysnął.
No.
<laughs> Nie wiem, no. Czasem nie umiem skomentować, co się dzieje w tej grze.
Ja pierdzielę, co się dzieje? Teraz ty, teraz ty, teraz ty?
Czekaj, bo mi turbo zabrał, ale jadę na zero jak coś. Jadę na drugą stronę po boosta.
Okej.
Pod naszą bramkę.
Ale pogień.
<laughs> Cofnij! Z tyłem!
Proszę. No proszę bardzo.
Serio? Bro. Vamos!
Ja czy będzie bronił? Wiedziałem.
Aj. Byłoby śmiesznie, jakby nie bronił, tylko strzelał na przykład.
O cholera, durny.
Musisz, musisz, dużo czasu. Kurde, na maskę mu to siadło akurat. <laughs> Ktoś się we mnie wrąbał i dostał tego, demo <laughs> przez przypadek. Nie ma, nie ma, nie ma. Kurde, no nie zdążę teraz, ty. O kurde! Nie spodziewałem się tego.
Oj, po tym meczu piszę, piszę, piszę dwu, dwu, dwuliterowy wyraz. Po angielsku.
Co?
Oj, piszę. Zobacz.
Aha, <laughs> już zrozumiem.
I to nie jest kurwa ul.
Ale powiedziałeś angielski, więc...
Klak. Ale nie wiem, jak jest ul po angielsku.
All. Hive.
Czy to jest kurwa na dwie litery, czy na pięć, czy na dziesięć.
Na maturze nie miałeś? Jedź, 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 bo cię dobrze zarzuciło. Jak to brzmi, dobrze cię zarzuciło, to jedź.
<laughs> Matko, nie. My, nie, my, przestaliśmy, my przestaliśmy atakować w drugiej minucie w sumie.
Teraz ty.
<laughs>
Taktycznie, tak? O kurwa, nie!
Zatr... Zatrzymał to. O!
Jeszcze, jeszcze.
Oh my god.
Nie!
No, poradzili sobie chłopaki? Ja pierdzielę.
Do przodu jedź.
No, to jest, to jest tak, jak nie idzie, to nie idzie. Ale muszę.
What the fuck, ty? Jaki toksik się zrobił. Jak ja mam, moi drodzy, skomentować ten mecz?
Łatwo.
Oj mój Boże. Dwa mecze. Dziwne mecze. Ale wygrane mecze, tak? Jak oceniasz?
Słuchaj. Łatwo.
Cieszmy się z małych rzeczy. Dobra, moi drodzy. Krótki odcinek, bo takie muszą być z Rocketa teraz, żeby było więcej możliwości kontentowych na później.
Tak.
E, widzicie ten odcinek w piątek, więc zapraszam was na poprzednie filmy, jeśli ich nie widzieliście. W środę wywiad z maturzystą, pierwszy odcinek podcastowy, czyli z Maverickiem. A w poniedziałek był Minecraft i tak chyba raczej zostanie, że poniedziałki Minecraft, piątek Rocket, w środy odcinki specjalne, czy to podcast, czy to C S G O, czy to seria versus. Więc dzięki za dzisiaj, ja byłem Knopusz, wy byliście wy, a ze mną był
Maverick, trzymajcie się do następnego. Cześć. Łatwo.